Witam Państwa ponownie. Poleganie wyłącznie na sobie, życiowe motto wielu osób, często nigdy nie wypowiedziane, to postawa, która prowadzi do zachowań czysto egocentrycznych. Młody bohater naszej dzisiejszej historii nie był pod tym względem wyjątkiem, zwłaszcza odkąd na własnej skórze przekonał się, że nie może liczyć na nikogo innego. A jednak mylił się w tej sprawie, co dotarło do niego, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Halo?
Cześć, stary, tu August, co u ciebie?
Spałem już, Ogi, obudziłeś mnie.
A, też bym tak chciał. Siedzę teraz w centrum Chinatown i nie mogę sobie przypomnieć, jak się tu znalazłem.
Na pewno nie ja cię tam zostawiłem. Ostatnio widziałem cię, jak dostałeś pieniądze.
Słuchaj, mogę u ciebie zawaletować?
Przykro mi, ale nie jestem sam. Spróbuj u Ralfa.
Ralph nie chce mnie więcej widzieć.
No to wynajmij sobie jakiś pokój.
Jestem spłukany, zostało mi parę centów.
No przecież musi być jakieś miejsce, gdzie mógłbyś pójść, Ogi. Może do ojca?
No coś ty, jego żona nie wpuści mnie nawet za drzwi.
No to ja już nie wiem, jak mogę ci pomóc. Radź sobie jakoś, stary, no.
Znalazłeś się kiedyś w takiej sytuacji? Sam w nocy, nie mając żadnego miejsca, które mógłbyś nazwać domem, ani nikogo, komu by na tobie zależało? Bohater naszej dzisiejszej historii miał wtedy zaledwie piętnaście lat. Był jeszcze nieomal dzieckiem. Błędne decyzje, jakie podejmował, doprowadziły go do kłopotów i tylko właściwy wybór mógłby sprowadzić go na bezpieczną drogę. Prawdziwa historia życia Augusta Petersena, już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłem się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku jako drugi z czworga rodzeństwa. Kiedy miałem pięć lat, mama rozwiodła się z tatą. Mieszkaliśmy w Salinas w Kalifornii. Po rozwodzie bardzo rzadko widywaliśmy ojca, ponieważ był całkowicie zajęty swoją nową rodziną. Mama nie wyszła ponownie za mąż, a jej życie koncentrowało się wokół naszej czwórki. Była pielęgniarką, brała wieczorne dyżury od trzeciej do jedenastej, w tym czasie pozostawiając nas pod opieką najstarszej siostry. Mama robiła co mogła, ale kiedy wracałem ze szkoły, ona zawsze była w pracy. Zacząłem więc włóczyć się z grupą narkomanów, którzy palili marychę i brali kwasy. W tym czasie moja siostra uzależniła się już od heroiny. W wieku dwunastu lat kupiłem sobie pierwszą działkę marihuany. Okłamując przy tym mamę, powiedziałem jej, że muszę sobie kupić strój do koszykówki.
No i co, mała trąbo, masz już ten strój do koszykówki?
Nie, jeszcze nie kupiłem.
Dlaczego? Przecież dałam ci pieniądze.
Rozmyśliłem się. Chyba się nie zapiszę do drużyny.
A co zrobiłeś z pieniędzmi?
Wydałem.
Na co?
No, na papierosy i piwo.
Ogi, dałam ci trzydzieści dolarów.
Kupiłem torebkę marihuany, mamo.
Kupiłeś marihuanę? Nie widzisz, co dzieje się z twoją siostrą, odkąd zaczęła brać narkotyki? Przecież to was zabije, synu.
Oj, daj spokój, mamo, nie są takie złe.
To trucizna, Ogi. Nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo prochy niszczą organizm. Jestem pielęgniarką i coś o tym wiem. Skończysz jak jakiś śmieć.
To są propagandowe bzdury, mamo, wychodzę.
Nigdzie nie pójdziesz, masz szlaban za to, co zrobiłeś.
Ale jest sobota, mamo, nie będę siedział w domu.
Będziesz!
A jak chcesz to zrobić?
Oczywiście miała rację co do narkotyków, ale byłem zbyt głupi, żeby jej posłuchać. Robiłem już wtedy, co chciałem, ale kiedy wpadałem w kłopoty, nadal była mi potrzebna. Zacząłem siódmą klasę, ale w połowie roku przestałem chodzić do szkoły. Liczyło się tylko to, żeby być na haju. Bardzo dobrze poznałem się z policją z Wydziału dla Nieletnich. Z powodu licznych zatrzymań. Kilkakrotnie flirtowałem też ze śmiercią.
Stary okropnie się czuje.
Myślisz, że to pigułki, czy ten paskudny bimber?
Jedno i drugie. Mam rację, Ogi? Ciekawe, jak ty to przeżyjesz, Ogi. Wziąłeś więcej niż my.
Jemu tam nic nie będzie. Ma wprawę.
No ale popatrz, popatrz, jak, jak go wzięło. Nic tylko chrząka.
Hej, Ogi? Obudź się.
O, możecie mnie tu wyrzucić. Idę prosto do łóżka. No, na razie.
Gdzie mam cię podrzucić, Ogi? Ogi!
No?
Gdzie chcesz wysiąść?
Nie, nigdzie nie. Nie mogę się ruszyć. Pozwól mi posiedzieć, aż mi... Aż mi przejdzie trochę.
Kie- kiepsko z tobą, stary.
Ja się boję.
Spokojnie, spokojnie. Zostanę z tobą i przypilnuję, żebyś nie zasnął.
To była jedna z najdłuższych nocy w moim życiu. Wiedziałem, że gdybym stracił przytomność, już bym się nie obudził i do dzisiaj jestem wdzięczny temu koledze, który woził mnie przez prawie całą noc i pilnował, żebym nie zasnął. Jeden z moich najlepszych przyjaciół niestety nie miał tyle szczęścia.
Coś takiego. Dany, ten twój kolega, został aresztowany za morderstwo.
Danny?
No spójrz tutaj. On i paru jego koleżków próbowali obrobić jakiegoś starszego pana i skończyło się zabójstwem.
Znam tych gości, to kompletne świry. Jakim cudem Danny się z nimi trzymał?
To przerażające, Ogi.
To...
A gdybyś ty też tam był?
Ja? Ja nigdy nie miałem z nimi nic wspólnego. Oni bez przerwy mają jakieś kłopoty.
Mnie to przeraża. Tuż obok, parę ulic dalej i to któryś z twoich kolegów. Kiedy kolej na ciebie?
Daj spokój, mamo.
Mówię poważnie. Dużo o was myślałam i nie pozwolę, żeby młodsze dzieci poszły tą samą drogą, co ty i twoja siostra. Przeprowadzamy się do Montany.
Montana! Nie ma mowy. Nie jadę.
Oczywiście, że pojedziesz. Może uda nam się uciec przed narkotykami i tym całym bandyctwem.
Spakowaliśmy się więc, aby pojechać do Montany, do małego dwutysięcznego miasteczka, w którym urodziła się i wychowała moja mama. Przed wyjazdem moi kumple zorganizowali imprezę, po której naćpany o mało nie spóźniłem się na autobus. Na nowym miejscu żyłem tak samo jak wcześniej, włócząc się z niewłaściwymi ludźmi. Doprowadzałem tym mamę do rozpaczy.
Ogi, dlaczego tak trudno się z tobą dogadać?
Nie cierpię tego miejsca, same wieśniaki!
A gdybyś obciął włosy, to może by cię zaakceptowali.
Obciąć włosy w życiu, to oni są sto lat do tyłu. Tu nie ma z kim pogadać, nie ma nic do roboty, rozumiesz?
Mógłbyś znaleźć jakąś pracę.
Tak? I co miałbym robić? Ja chcę wrócić do Kalifornii!
A to sobie wracaj, skoro tak bardzo chcesz.
Mówisz serio?
Tak, mówię serio. Dzwonię do twojego ojca i spytam, czy nie mógłbyś mieszkać u niego.
Niestety, w domu ojca też jakoś się nie zaaklimatyzowałem. Czułem się tam niechciany. Jego żona nawet nie kryła się z tym, że gardzi mną i moją rodziną. Mniej więcej po miesiącu którejś nocy wróciłem do domu zaprawiony tak, że zupełnie się nie kontrolowałem. Nagadałem wtedy mnóstwo paskudnych rzeczy i następnego dnia tata wyrzucił mnie z domu. Pomieszkiwałem u przyjaciół, aż w końcu wszyscy mieli mnie dość. Wtedy tata znalazł dla mnie pracę u swojego znajomego malarza. Zatrudniał jeszcze dwóch innych gości. Jeden z nich był uzależniony od heroiny, drugi był alkoholikiem. No, pasowałem więc do nich jak ulał. Pracowałem tam przez około pół roku, a w czasie weekendów ostro imprezowałem, wydając wszystkie zarobione pieniądze.
Hej, Ogi, niezły towar dostałeś.
<laughs> Dla moich przyjaciół wszystko co najlepsze.
Ty to masz fajnie, wiesz, dobra praca, dobre pieniądze, żadnych rodziców, którzy by ci suszyli głowę.
Jasne, jasne, ale wszystko co dobre szybko się kończy.
No jak to?
No szef jedzie z ekipą na Alaskę, to moja ostatnia wypłata.
No to czemu nie zabierzesz się z nimi?
O, daj spokój, mowy nie ma, Montana mi wystarczy. Nie znoszę zimna po prostu. A poza tym, tu jest dobrze i tu mi się podoba.
No i bardzo dobrze.
No to wypijmy za to!
Z tobą to się człowiek nigdy nie nudzi, Ogi.
<laughs> Dwa tygodnie później sięgnąłem dna. Ciekawa sprawa. Pieniądze się skończyły, a wraz z nimi zniknęli też moi przyjaciele. Jeszcze tydzień temu byłem taki ważny dla nich wszystkich, teraz dla nikogo. Nie miałem nawet dokąd wrócić. To właśnie wtedy całkiem sam znalazłem się późno w nocy w paskudnej dzielnicy miasta. Czułem się samotny i opuszczony, byłem zmęczony i głodny, no i nie miałem dokąd pójść. Jedyne, co mi pozostało, to dziesięć centów w kieszeni. W sam raz na jeden telefon.
Halo?
Mama?
Ogi, to ty?
To ja, mamo, chciałbym wrócić do domu.
Ogi, strasznie mi przykro, ale ja... Ja nie bardzo mogę ci pomóc. Nie mam pieniędzy na podróż.
Nie chcesz, żebym wrócił?
Nie, mały, gdybym tylko miała pieniądze, od razu bym ci przysłała.
To mam zostać tu na ulicy w takim stanie i ty jesteś moją matką?
Ogi!
W porządku, w porządku, jakoś sobie poradzę. Mama zawsze stała za mną. Wiele razy wyciągała mnie z tarapatów. Teraz nawet ona zawiodła. Po tym telefonie czułem się bardziej samotny niż kiedykolwiek. Wiedziałem, że od teraz będę musiał liczyć tylko na siebie, na nikogo innego. Przez jakiś czas mieszkałem na ulicy, aż w końcu poszedłem do ojca, który dał mi na bilet do Montany. Po tej historii już nigdy nikogo o nic nie prosiłem. Mimo że powoli zaczynałem rozumieć, dlaczego mama nie była w stanie mi pomóc. Na nowo wpadłem w imprezowe życie i zacząłem się spotykać z dziewczyną o imieniu Jerry. Mieliśmy zaledwie po siedemnaście lat, kiedy wzięliśmy ślub. Nie tyle z miłości, co ze strachu, że stracimy siebie nawzajem.
To była niezła impreza, nie?
Super, ale jestem jakiś zmęczony. Chyba trwała trochę za długo.
No to dzisiejszy dzionek potraktuj sobie na luzie.
E, fajny mi luz. Nie masz pojęcia, jak trzeba się nacharować w tym sądzie. Ile tam jest sprzątania.
A jak ci się pracuje z Lesem?
E, w porządku. Tylko nie mogę już słuchać tego jego gadania o Jezusie.
<laughs> No tak, ale to fajnie z jego strony, że załatwił ci tę posadę woźnego, nie?
E, mnie się wydaje, że on po prostu chciał mieć kogoś, komu by mógł prawić kazania. On przed pracą prowadzi nawet jakieś studium biblijne. <laughs> Przychodzą tacy zakręceni goście. O kurcze.
Co?
O kurczę, zapomniałem, obiecałem mu, że przyjdę dzisiaj rano.
Oj, dlaczego mu obiecałeś?
O. No dlaczego? Bo, bo, bo zależy mi na tej robocie.
No i co, idziesz?
Muszę. Przepraszam za spóźnienie.
Cześć, Ogi. Cieszę się, że jesteś.
Dzień dobry.
Czytamy Ewangelię Łukasza, dziewiąty rozdział. Jesteśmy teraz przy wierszu dwudziestym trzecim.
Aha, no tak.
I powiedział do wszystkich, jeśli kto chce pójść za mną, niechaj się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją. Kto zaś straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, jeśli samego siebie zatraci i szkodę poniesie?
Brzmi, jakby to nie było nic trudnego, tak po prostu weź swój krzyż i idź za Jezusem.
No ale zaprzeć się samego siebie to naprawdę trudna sprawa. Wszyscy mamy skłonność do tego, żeby siebie stawiać na pierwszym miejscu. Czy jesteśmy w stanie to zmienić?
Jezus na krzyżu złożył z siebie ofiarę za nasze grzechy, więc może my też powinniśmy siebie ukrzyżować, odkładając na bok własne interesy.
No, tak, ale jak to zrobić?
Hmm,
Miłość, miłość, kochajcie nieprzyjaciół waszych jak siebie samych.
właśnie.
Przebaczajcie, kiedy ktoś was skrzywdzi.
Słusznie, słusznie.
Tak, tak. Mhm.
To właśnie miłość była powodem, dla którego Jezus poszedł na krzyż. I On nam przebaczył, nam, którzyśmy Go tam doprowadzili.
Czyli powinniśmy dzielić się Ewangelią zamiast opowiadać sobie najnowsze dowcipy i modlić się
Mhm, mhm.
No.
za ludzi zamiast ich krytykować.
Tak, tak.
To wszystko ujmuje drugi list do Koryntian, rozdział piąty, wiersz dziewiętnasty. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków i powierzył nam słowo pojednania.
Podczas tych spotkań dużo czasu poświęcali też na modlitwę. Za każdym razem prawie zasypiałem. Mówiąc szczerze, nie miałem najmniejszej ochoty tam siedzieć, ale szef był bardzo zadowolony, no, a ja miałem pracę. Chodziłem więc dalej. Po około dwóch miesiącach podczas kolejnego spotkania szef przyparł mnie do ściany.
Ogi, usłyszałeś już całkiem dużo o Jezusie, może chciałbyś przyjąć Go jako swojego Zbawiciela?
Les, nie, nie, nie jestem jeszcze gotowy.
Nie zapomnij, co Jezus powiedział w Ewangelii Łukasza, rozdział jedenasty, wiersz dwudziesty trzeci. Ten, który nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie gromadzi ze mną, rozprasza.
Ja, ja nie chcę nikogo krzywdzić. Bóg wie, że jestem w porządku.
Nie jesteś w porządku, jeśli odrzucasz Jezusa. Biblia mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego.
No, w porównaniu z tym, jak żyłem kiedyś, udało mi się całkiem nieźle uporządkować swoje życie.
<laughs> Nie jesteś w stanie sam z siebie być wystarczająco dobry przed Bogiem. Ogi, w Księdze Izajasza, rozdział sześćdziesiąty czwarty, wiersz szósty jest napisane: I wszyscy staliśmy się podobni do tego, co nieczyste, a wszystkie nasze cnoty są jak szata splugawiona. Wszyscy więdniemy jak liść, a nasze przewinienia porywają nas jak wiatr.
Tak, pomyślę o tym, Les.
No, nie ma czegoś takiego jak neutralność, Ogi. Jesteś albo za, albo przeciw.
Naprawdę zaczęło mnie to nurtować. Wiedziałem, że gdybym umarł, poszedłbym do piekła. Starałem się więc uważniej przysłuchiwać ich rozmowom podczas studium biblijnego. Zacząłem też chodzić z Lesem do kościoła. Ale zamiast dokonać wyboru, cały czas szukałem kolejnych wykrętów. W rezultacie byłem coraz bardziej przekonany o tym, że tkwię w grzechu i coraz bardziej niespokojny. Pewnego wieczoru razem z żoną słuchaliśmy telewizyjnego kaznodziei i po jego wystąpieniu wiedziałem już, co powinienem zrobić.
Trochę mnie to wszystko przeraża.
On ma rację. Zapłatą za grzech jest śmierć. Tego dowiedziałem się na tych spotkaniach. Swoim grzesznym życiem zasłużyłem na wieczne potępienie. Gdybym umarł bez Chrystusa, całą wieczność spędziłbym w piekle.
Naprawdę tak uważasz?
Tak.
Pamiętasz ten wiersz, który cytował?
Mhm.
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Jerry, ja muszę poprosić Jezusa, żeby mnie ratował. Nie mogę już dłużej czekać.
W takim razie ja też, Ogi.
Miałem osiemnaście lat, kiedy modliliśmy się, aby Jezus przejął kontrolę nad naszym życiem. Nie zdawałem sobie wtedy sprawy, że Jerry modli się ze mną tylko dla towarzystwa, że wcale nie wynika to z jej przekonania. Kiedy następnego dnia powiedziałem szefowi o tym, co się stało, można by pomyśleć, że właśnie dostał w spadku milion dolarów. W czasie studium biblijnego to ja zadawałem większość pytań, pochłaniając wręcz Boże Słowo. Dzieliłem się moją wiarą z wieloma osobami, co spowodowało, że straciłem wszystkich moich dawnych przyjaciół, którzy nie chcieli mieć nic wspólnego z Jezusem. Sześć miesięcy później moja żona zaczęła tracić zainteresowanie tym tematem.
Chciałabym gdzieś wyjść, Ogi. No nie pamiętam, kiedy ostatnio byliśmy w dyskotece.
Nie wiem, co miałbym tam robić. Jakoś dziwnie czułbym się przy barze.
No co złego jest w dobrej zabawie?
Nie, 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 nie o to chodzi, ale no nie powinniśmy ulegać temu, czym żyje świat.
No i wiesz co, myślałam, że wzięło cię na chwilę i szybko ci przejdzie, ale widzę, że ty to traktujesz całkiem poważnie, prawda?
A ty nie?
No, nie no, właściwie nie mam nic przeciw, ale czy musimy żyć jak jacyś zakonnicy? No to, że chodzisz do kościoła wcale nie znaczy, że nie mógłbyś wyjść też gdzie indziej i dobrze się pobawić.
Może i masz rację, tylko że ja i tak nie czuję się dobrym chrześcijaninem.
No co ty mówisz, Ogi? Jesteś przecież super.
Jerry, nie bądź paskudny.
O, no to chodźmy się gdzieś pobawić.
Ale wątpliwości zostały zasiane i mniej więcej rok później znowu robiłem wiele rzeczy, od których, jak mi się wydawało, odszedłem, stając się chrześcijaninem. Pierwszy rozdział listu do Jakuba dokładnie to opisuje w wierszach czternastym i piętnastym. Każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Po kilku latach moje serce nie reagowało już na głos Boga. Dostałem lepszą pracę, a później do tej samej firmy przyszedł i mój były szef. Uuu, ha, ha, ha!
Ogi, miło cię widzieć, bracie.
No jak się masz, Les?
Świetnie. Może poszedłbyś ze mną dzisiaj do kościoła? Ma przyjechać świetny kaznodzieja.
Dzisiaj, no nie mogę, gram w kręgle.
Nie pozwól, żeby świat wszedł pomiędzy ciebie a Boga, Ogi. On jest Bogiem zazdrosnym.
Ach, Les, jak ktoś raz przyjął zbawienie, to przecież nie może go utracić.
To prawda, o ile faktycznie przeżyłeś odkupienie, ale możesz utracić swoje świadectwo. Nie wystawiaj imienia Chrystusa na pośmiewisko swoim stylem życia, bo któregoś dnia będziesz musiał stanąć przed Nim i zdać ze wszystkiego relację.
Wiem, wiem, wiem. Słuchaj, muszę już lecieć.
Będę się za ciebie modlił, Ogi.
Dalej żyłem jak dotąd, koncentrując się na własnych przyjemnościach. Aktywnie uprawiałem sport i regularnie odwiedzałem bary. Było mi z tym dobrze. Już nie chodziliśmy z żoną do kościoła. Byliśmy dziesięć lat po ślubie, kiedy urodziło się nam pierwsze dziecko. My już dawno poddaliśmy się, ale Bóg miał wobec nas inne plany, mimo że nie byliśmy mu wierni. Po paru latach mieliśmy już dwie córki i dwóch synów. Ja bardzo się starałem być dobrym ojcem, natomiast Jerry była coraz bardziej zmęczona. Jerry, już jestem w domu.
Co się stało, że tak późno?
No przecież wiesz, że w czwartki gram po pracy w tenisa.
O tak, w czwartki tenis, we wtorki siatkówka, zawsze coś, prawda?
O co ci chodzi?
Nie, o nic.
Co to za broszurka?
A jakieś kobiety przyszły dzisiaj i zostawiły to. Gadały i gadały, nie mogłam się ich pozbyć. A, i powiedziały, że przyjdą jeszcze raz, żeby z tobą też porozmawiać.
Ani mi się śni, to pewnie jakaś sekta.
Ale były bardzo miłe i wydawało się, że dużo wiedzą o Biblii.
Czekaj, ktoś mi coś mówił, że jest jakaś nowa grupa, nie mogę sobie przypomnieć.
A słuchaj, nie miałbyś nic przeciwko temu, żebym ja zaczęła chodzić na ich spotkania? No, raz w tygodniu.
Myślałem, że nie interesujesz się religią.
No to widocznie się zmieniłam.
Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo osamotniona czuła się Jerry z powodu mojego egoizmu. Potrzebowała miłości, którą tamci, jak sądziła, mogą jej zaoferować. Spotykała się z nimi co tydzień, a potem zadawała mi pytania na temat tego, czego się nauczyła. Nie lubiłem tych pytań, bo na większość z nich nie znałem odpowiedzi. Nie dawało mi to spokoju.
Skąd wiesz, że Jezus jest Bogiem?
No bo tak mówi Biblia, Jerry.
No to pokaż mi, w którym miejscu.
Wiesz co, parę lat temu pewnie bym ci pokazał, ale przestałem czytać Biblię i tak od ręki chyba nie jestem w stanie. A może poszłabyś do pastora i z nim o tym porozmawiała?
Nie, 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 nie.
Jerry, mówię ci, to, czego was tam uczą, jest złe. Piekło istnieje, a Jezus jest Bogiem. No, on powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Ogi, oni mnie ostrzegali, że tak będzie.
To znaczy jak?
Powiedzieli mi, że jeśli nie uwierzysz w prawdę, powinnam zabrać dzieci i od ciebie odejść.
I, I ty nie widzisz, że to nie może mieć nic wspólnego z Bogiem?
Nie.
Bóg, który namawia do rozwodu? Aby mieć argumenty i móc z nią dyskutować, zacząłem intensywnie czytać Biblię i zostałem na nowo przekonany. Bóg zaczął mówić do mnie przez swoje słowo, pokazując mi, jak daleko od Niego odszedłem. Któregoś wieczoru słuchałem w telewizji jakiegoś kazania, w którym dokładnie zostałem opisany ja i moja niepewność. W pewnej chwili usłyszałem: jeżeli sprawa zbawienia nie daje ci spokoju, nie musisz dręczyć się tym ani chwili dłużej. Jeśli nie jesteś pewny, po prostu poproś Boga, aby zbawił cię właśnie teraz.
Boże, nie wiem, czy kiedyś dawno temu zostałem zbawiony. Może powinienem po prostu ponownie powierzyć Ci moje życie. Ale wiem na pewno, że potrzebuję, abyś, abyś przebaczył mi moje postępowanie. Jezu, proszę Cię, zbaw mnie. Chcę od tej chwili żyć dla Ciebie i nie wracać już do mojego starego stylu życia. Rano powiedziałem Jerry, co się stało.
Wydawało mi się, że zrobiłeś to już dawno temu.
Zrobiłem, ale poczułem, że muszę to powtórzyć.
Wiesz, Ogi, ja muszę przyznać, że lubiłam cię bardziej lata temu, kiedy chodziłeś do kościoła.
Tak?
Prawdę mówiąc, niedawno modliłam się, żeby Bóg znowu zmienił cię w człowieka, jakim byłeś wtedy. Tak.
Modliłaś się.
I tego samego dnia przyszły te kobiety i zostawiły broszurę. Pomyślałam, że to właśnie Bóg odpowiedział na moje modlitwy.
Odpowiedział. Użył ich, żebym znowu zaczął czytać Biblię.
Dlaczego ty jesteś tak bardzo nastawiony przeciwko nim, Ogi?
Bo, bo to, czego uczą, to kłamstwo. Jerry, daj sobie z nimi spokój. Nie wpuszczaj ich więcej do domu. Kilka tygodni później Jerry oglądała w telewizji program na temat sekt. Kiedy wróciłem z pracy, opowiedziała mi, co się stało.
Ogi, Ogi, jestem zbawiona. To jest jak, jak olśnienie. Teraz znam już prawdę.
A dzięki Bogu.
Miałeś rację, oni są sektą. W programie podali numer telefonu. Zadzwoniłam tam i rozmawiałam z tym księdzem i on mi wszystko wyjaśnił. A potem modliłam się o przyjęcie Jezusa.
A, tak się cieszę, kochanie.
Powiedziałam już o tym <laughs> wszystkim dookoła, sąsiadom, nawet ekspedientkom w sklepie. Ja się nie mogłam doczekać, kiedy wrócisz z pracy. Jak... Boże, jak ja mogłam być taka ślepa?
Nie, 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 to także moja wina, Jerry. Nie czytaliśmy Biblii, przestaliśmy chodzić do kościoła. To tak jak z ogrodem. Kiedy przestajesz go pielęgnować, zarasta chwastami.
Ogi, wiem, że kiedy pierwszy raz modliłam się z tobą, ja nie byłam szczera. Po prostu robiłam to, co ty. A ty jak myślisz? Naprawdę zostałeś wtedy zbawiony?
Rozmawiałem o tym z pastorem. Powiedział, że tak. A najlepszym dowodem jest to, że Bóg przyprowadził mnie z powrotem do siebie. Więc wierzę, że zostałem wtedy zbawiony, ale moja ponowna modlitwa była niezbędna. Teraz mam tego pewność. Wiem, że jestem zbawiony i jestem zdecydowany nigdy więcej nie wracać do tego, co było.
Ogi, wiesz co? Przeraża mnie to, jak bardzo dałam się zwieść.
Mnie to mówisz? Musimy czytać Biblię i przyłączyć się do jakiegoś kościoła.
Nadal jestem zapatrzony w tego, który w moim życiu stanowi numer jeden. Tyle, że teraz jest on w moim sercu. Jest Bogiem, jest przewodnikiem i nie boję się powiedzieć, że jesteśmy całkowicie zdani na Niego. Przez ostatnie dziewięć lat oboje z Jerry nauczaliśmy w szkółce niedzielnej. Zajmuję się również dystrybucją Biblii w szkołach, hotelach i innych miejscach publicznych. Zaangażowałem się także w służbie więziennej i misji pomocowej. Nie wiem, w jakim kierunku Bóg dalej poprowadzi naszą rodzinę, ale cokolwiek miałoby to być, jesteśmy otwarci.